Mam już gorące nowości od HyperX, które właśnie trafiły do Polski. To są HyperX Cloud Alpha dwa Wireless. Legendarne słuchawki powracają w nowej odsłonie. Jeszcze wygodniejsze, z potężnym dźwiękiem i oczywiście bez kabla. Do wyboru łączność Wi-Fi, Bluetooth i przewodowa. Nawet dwieście pięćdziesiąt godzin pracy na baterii? To możliwe. Są idealne do grania. Mamy tu zero opóźnień i mega przestrzenny dźwięk, co słychać szczególnie w F P S-ach. W zestawie otrzymujemy programowalną stację bazową R G B z pokrętłem głośności. Kocham je! Słuchawki HyperX działają z komputerami, także z macOS i konsolami P S pięć, P S cztery, Nintendo Switch, smartfonami, tabletami, a przewodowo także z Xboxem i także z dwoma urządzeniami naraz. A to HyperX SoloCast dwa, mikrofon, który doceni każdy gracz, streamer, no i student na zdalnych. Plug and play, podłączasz i działa. HyperX obiecuje studyjną jakość w kompaktowej obudowie i faktycznie słychać różnicę. Wbudowany uchwyt antywstrząsowy i filtr pop robią robotę. Możesz go postawić na biurku, ale możesz też wkręcić na statyw. Obsługa jest bajecznie prosta, a funkcja Tap to Mute z diodą L E D jest dziesięć na dziesięć. Słuchawki HyperX Cloud Alpha dwa Wireless kosztują tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a mikrofon HyperX SoloCast dwa dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych.